Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że dzisiaj odbędzie się on bez przeszkód jak ostatni. I dzisiaj będę w stanie pokazać cały proces palenia na filmie, a nie tylko opowiedzieć, co czułem. No cóż, do trzeciej walczyłem w nocy, żeby to jakoś poogarniać. Chyba już wiem, o co chodzi, więc nie przedłużając. Dzisiaj Jibiar pomarańcza z czekoladą, czyli podobne do tego, co kiedyś było już na kanale, czyli do Starbuzza. Tylko tym razem jest to jasny tytoń. W zapachu czuję pomarańcze, czuję takie kakao, więc tak samo jak tam, powiem szczerze, że zapach mnie bardzo nastraja pozytywnie. Zobaczymy, czy co do Jibiara jest to tytoń niby premium, ale ja bym, ja bym raczej go sklasyfikował jako taka klasa średnia. Ja mam bardzo duże ale do tego tytoniu, on ma, czas, potrafi mnie zawieść, ale zobaczymy, co potrafi. Także zaraz do Was wrócę z rozpalonym cybuchem. Co do y, tytoniu, znaczy struktury tytoniu, jasny, całkiem dobrze pocięty. Podczas nabijania nie było ani dużych liści, ani grudek, także jest ok. Chmury z marszu dostaną dziewiątkę. Parę słów, co czuję. Czuję zajebistą pomarańczę z czekoladą. Nie mogę się przypieprzyć do niczego w tym tytoniu, naprawdę. Trzy węgle, duża temperatura, nie gryzie, dobre chmury daje, dobry smak, słodki, lekko kwaśny, ale wyczuwalna jest ta czekolada yy, z pomarańczą. W zapachu w zasadzie też, najbardziej wyczuwam kakao tutaj jednak w zapachu. Mm, z nutą pomarańczy, jakby w smaku, w smaku jest chyba odwrotnie, chociaż ciężko mi powiedzieć. Nie, no nie, nie, no po prostu super. Dobra, ocena numerkowa, żeby nie przedłużać. No za dym myślę, że sprawiedliwa ósemka albo nawet dziewiątka. Dobra, na razie pierwsze dziesięć minut. Dam ósemkę, żeby nie być takim optymistą. E, pierwsze dziesięć minut palenia, dym osiem. E, jakość smaku dziewięć, spokojne. No, no mówię, ja się boję używać efektu wow, bo nie wiem, jak będzie wyglądał efekt wow, ale tutaj wyjątkowo naprawdę dziewięć, takie niedoceniana dziewiątka, jakby to, nie wiem, czy to dobrze zabrzmiało, no, no, no dziewięć, no dziewięć. Za jakość yy, dziewięć, za intensywność osiem, bo jest taki delikatny, ale nie taki, że mało go czuć, tylko taki, taki, taki fajny, dobry, po prostu dobry i nie jest przesadzony w żadną stronę. Tutaj daję, yy, co ja powiedziałem, siedem? Nie, osiem, też osiem, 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 osiem. Jest bardzo dobry, yy, bardzo dobry, tutaj nie, nie mogę się do niego w ogóle przyczepić, jest super. Jeśli chodzi o zapach, jakość dziewięć, intensywność, yy, no ja się co zawsze problem z tą intensywnością, to znaczy intensywność zapachu. Dam osiem, ponieważ jest intensywny, ale myślę, że tutaj najlepsza ocena będzie właśnie, najlepsze oceny są w granicy siedem i pół, osiem, osiem i pół. Ósemka to jest chyba taki najbardziej, najbardziej taka stabilna ocena, ponieważ nie jest to w żaden sposób gryzący, gryząca intensywność, czy jakaś taka, że uderza w głowie, się kręci od samego zapachu. Nie. Jest super wyważony ten zapach. Więc tutaj daję ósemkę za intensywność zapachu. No i co? Wracam za godzinę, zobaczymy jak będzie. Na razie jest super. No dobrze, wracam do Was po godzinie. Trochę światło mi tutaj hmm, za bardzo chyba przeszkadza, ale dobrze. Nie widać mnie aż tak, widać dym. Tematycznie przynajmniej. Jedyny minus, jaki... Nieważne. Jedyny minus, jaki udało mi się zaobserwować w tym tytoniu, to jest zapach w pokoju. I to nie jest negatywny, tylko po prostu tak podśmierduje takim palonym tytoniem, ale nie, nie takim papierosowym, tylko takim właśnie takim sziszowym niższej jakości. To, to w zasadzie jest jedyna, jedyny negatyw tego tytoniu. Po godzinie pali się dalej bardzo przyjemnie. Chmury. Tutaj spokojna dziewiątka przy dziesiątki, dziesiąt, dziesiątek się boję. Spokojna dziewiątka, chmury super, tutaj się nie mogę do niczego przyczepić. Przez cały czas palenia smak jest słodko-kwaśny, nie drapie, bardzo przyjemnie się pali. Mm. Czuć pomarańcze, czuć czekoladę. Osobiście, według mnie, jak pamiętam, jest to najlepszy tytoń Jibiara, jaki paliłem. W jakości spokojna ósemka. Naprawdę super smak. Może dlatego nie daję więcej, bo po prostu nie czuję posmaku potem w ustach. Po, już po, po pełnym wydechu nie czuję, yy, nie czuję, nie czuję jakiegoś posmaku. Więc w jakości osiem, w intensywności spokojna ósemka. Jeśli chodzi o zapach, tutaj również podczas wydechu nie mogę się do niczego przyczepić. Ósemka, czuć pomarańcze, czuć czekoladę, bardzo przyjemny tytoń. Nie wchodzi mocno w głowę, to może warto jeszcze zaznaczyć, czyli była jakość zapachu, intensywność też osiem, tu będą chyba same ósemki w takim razie. Super, naprawdę szczerze polecam ten tytoń. Godzina, ponad chyba nawet godzina palenia, bo no lekko ponad godzina palenia, trzyma się świetnie. No i co, no nie przedłużam, bo te krótsze filmiki są fajniejsze. Polecam. Do następnego.